Hej, mam dla Was super krem z soczewicy. Zrobicie go w 15 minut. Tutaj sobie poddusiłam połowę papryki i jedną średniej wielkości cebulę. Tu już sobie zblendowałam 200 gramów soczewicy. Jest to porcja albo dla dwóch osób, albo dla mnie jednej na 2 dni. I do tego dorzucę moje duszone warzywa. Będę blendowała całość razem. Po zblendowaniu zrobił się nam taki ładny pomarańczowy kolor. Dodałam jeszcze soli, pieprzu i czosnku w proszku. Możecie ten krok pominąć. Ja sobie tutaj jeszcze dodałam trochę passaty. Zmieszam to, znaczy zblenduję i jeszcze podgrzeję, bo passata była z lodówki. Koniecznie spróbujcie, jeżeli przepis Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i zapoznajcie się z pozostałymi przepisami na kanale. Dziękuję za oglądanie.